Przeprowadzimy sobie teraz próbę na naszym czwartym. Dobra. Tak jak ostatnio, wlewamy trochę oleju. Wlewamy trochę oleju. Pamiętajcie, nie wlewajcie dużo oleju, żeby się nic nie stało. Dobra. Pierwszy rozruch robicie, aby ten olej się roz, rozeszedł po, po naszych pierścieniach. Dobra. Zakładacie manometr, gitara i idziemy mierzyć. No to już przez szybę widziałem, że potężny jest wynik. Potężnie dobiło, zobaczcie jak dobiło. Zobaczcie jak dobiło, widzicie? Dobiło, czy ja się dobrze nie mylę, do trzynaście i pięć. Na trzynaście i pięć dobiło. Czyli moje obawy się sprawdziły. Silnik jest... Silnik po prostu nadaje się na śmietnik. dwanaście, trzynaście, trzynaście i cztery dowaliło. trzynaście i cztery dowaliło. trzynaście dowaliło i cztery. Czyli mamy różnicę na dwóch cylindrach i na każdym mamy ponad jednego bara różnicę.
Także w tym filmie to na tyle. Zaraz sobie poskładam wszystko. I co wyszło z mojego pomiaru? To, co wcześniej zakładałem, że, bo wiedziałem, że jest silnik do naprawy, tylko myślałem, że jest góra do naprawy, a tak naprawdę jest do naprawy góra i dół, więc nie ma co się bawić z tym silnikiem, tylko trzeba robić przekładkę. Bo tu jest tak, po dwanaście i osiem na pierwszym i drugim, na trzecim jest chyba jedenaście i sześć, po próbie olejowej jest dwanaście i osiem, tutaj jest dwanaście i trzy, po próbie olejowej jest trzynaście i cztery. Także coś się dzieje na tych trzecim i czwartym, bo tych dwóch pierwszych nie mierzyłem, bo jeżeli jest ciśnienie w granicy trzynastu barów, to daję sobie po prostu z nimi spokój. Resztę filmiku muszę dokończyć z telefonu, bo niestety mam zapomnianą kartę w aparacie, w moim aparacie, którym kręciłem. I co? Wyszły takie pomiary. Pierwszy i drugi po dwanaście i osiem, trzeci jedenaście i sześć, czwarty dwanaście tam z hakiem. Po próbie olejowej na dwóch ostatnich cylindrach wyszły wartości powyżej jednego bara do ciśnienia. Także do naprawy będzie dół silnika do naprawy. E, zabawa nieopłacalna, bo jest to dosyć stara jednostka. Jedyne wyjście zakup nowej jednostki. Zakup nowej, sprawdzonej jednostki. Trzeba ją zmierzyć przed kupnem, zmierzyć na niej ciśnienie. Trzeba kupić taką jednostkę, aby była jeszcze na chodzie, trzeba ją zmierzyć, przemierzyć ciśnieniowo, zmierzyć ją testerem, testerem do, do szczelności głowicy, no i po prostu zmierzyć ciśnienie silnika. I tyle w dzisiejszym odcineczku. Tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Cześć!